Jo, siemanko, z tej strony Alanox YT i witam was już w trzecim odcinku z gry Supermarket Simulator na moim kanale. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba dzwoneczkiem, lecimy po 500 subskrybentów do końca roku, jeżeli nam się uda. I wpadajcie do mnie na social media, które macie w opisie pod filmem oraz zapraszam też was do mojego braciszka na kanał. Tam zobaczycie też vloga ze mną, który był nagrany, jak jechaliśmy do Movie Parku. Oraz zapraszam was tam do niego, dlatego że to on jest osobą, która robi mi miniaturki i po prostu czemu nie ten. Nie podlinkować go w opisie. A teraz bez zbędnego gadania zaczynamy już trzeci odcinek z gry Supermarket Simulator na kanale Alanox YT. Także intro. Mam nadzieję, że tym razem mi wszystko zadziałało. Jeszcze jednak zasprawdzę. Tak, tym razem wszystko działa, wystarczy teraz ten. Super. Także tak jak mówiłem, witam was już w trzecim odcinku z gry Supermarket Simulator. I w dzisiejszym odcinku postaramy się zdobyć na tak jakby nową sekcję, pieniądze na nową sekcję. Także bez wahania, o ile się nie mylę, można w sumie już otworzyć sklep. Bo dołożyć to ja sobie tutaj wszystko podokładam. O, ten karton mogę wyrzucić. Kawę można dołożyć tą jedną sztukę. Mąka też tu jest. Jak to jest z tym? Jedna sztuka, dobra. Dobra, teraz tak, tu jeszcze wodę. Zaraz, poczekaj mordko. Muszę mleko zamówić. Tutaj jeszcze ser dołożymy. I jajka. Poczekajcie, ja sobie pozamawiam tylko rzeczy, czyli takie jak właśnie ten. Dobra, wszystko się pozamawia, zobaczymy, ile nam to z tego wyjdzie.
No trochę kasy pójdzie, ale no nic nie poradzę na to. Dobra, na tą chwilę raczej chyba jednak jeszcze wszystko jest, dobra. Obsłużymy sobie ich tu. 80 centów. Kawa. Nie wiem, czy oglądaliście ostatni filmik, który wleciał też na kanał, gdzie właśnie mieliśmy już tą jedną nowe rzeczy tutaj. Czyli tak jakby mamy... No kobito, bo ja bym chciał też podokładać rzeczy, nie? Nie, że coś. Dobra, teraz tak, muszę sobie tutaj to po ten. To mogę sobie zostawić tutaj na razie, o. Momencik. Coś mi się odbija. Mąkę mogę jeszcze tu zostawić. To jest takie kupywanie na zaś, ale to się może później przydać. Tym bardziej, że już herbata schodzi, o dziwo. To jest pierwszy raz, kiedy tak herbata mocno schodzi, nie? Cukier potrzeba, bo on mi teraz się skończył i będą mi marudzić zaraz. Oraz skończyły się chyba jeszcze... Nie, płatki jeszcze są. Olej się kończy. No właśnie, bo się tu gościu patrzy na olej i zaraz mi tu zabierze go. Dobra. 30, 20. Wiem, że jest pełne, nie moja wina, że trochę musiałem poogarniać. Dobra. Nagrywam sobie te odcinki na zaś, żebym miał później z głowy. Dobra.
Tu mamy to. 27. Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło. Dobra. Ulala, gościu ile to nakupywał. Dobra. Tu. Zaraz, ziomuś, poczekaj. Bo zaraz mi zacznie marudzić, że nie ma czegoś. Dobra, chyba raczej wszystko powinno mi powystarczać. Zobaczymy. Bo się znowu tu układa ten, za dużo ludzi i zaraz będzie znowu problem. Dobra. Już trzeba trochę szybciej kasować. Dobra. 38, 8, 80. Dobra. I 19, 20. Dobra, teraz tak. Tutaj mamy to, mamy to. Zaraz, kobito, nie denerwuj mnie lepiej. No tam bierze ta kobita. Nie, no dobra, to jedno tylko. No i mamy 533. Idealnie. No to zamykamy sklepik. A jednak jeszcze nie.
Ale pan zakupy zrobił. Dobry wieczór. Dobra, także no zamykamy tym razem już. Enter. 25 osób było. Z czego no nieźle. Ale przy okazji po odliczeniu tego jak właśnie billsy, czyli tu i tu, zostanie nam, no jest ta licencja nowa do kupienia, ale my musimy to. Mamy 350 na tą sprawę, bo tu nie da się, nie? Nie da się. No i w sumie można ten powiększyć ten sklep, nie? Ja sobie zapełnię tutaj najpierw to wszystko. A, to jest inteligent Alan. Jakby nie dziwcie się, ale ja mam po prostu stoper tu koło siebie włączony na telefonie, bo jak mi się włącza intro, to ja nie wiem, nigdy nie mam podglądu nigdzie na tego OBS-a i nie wiem kiedy wyłączyć, nie? A przecież profesjonalista, nie? <laughs> Makaronu chyba już nie dokupuję. Tu mamy. Woda. Chleb jeszcze dokupię, ten mogę dołożyć. I płatki. Jeden płatek. Dobra. No i co? No i powiększamy sklepik. Kolejne mamy sekcję już za 750 dolarów, gdzie już teraz to nam znikło. I teraz mamy już licencję za 400. Moim zdaniem byśmy mogli iść teraz w ten. Tutaj w licencję. No bo przecież sklepik mamy już mniej więcej powiększony, nie? To jest to. I powiedzcie mi, czy ja już mogę... Aha. Dziwne. No, ale tu mamy 250 na nazwę, czyli to na to też trzeba będzie zbierać. Ale najpierw pozbieramy na licencję. Możecie podawać oczywiście nazwy co do sklepu w opisie pod filmem, zobaczymy jak to będzie. Chociaż ja już mam jedną ten. Najwyżej się będzie zmieniało i tyle, będziemy zmieniać ją. Czekajcie, bo tu jest, właśnie to jest to. Mamy tu licencję i na nią by można było zbierać. Za 400 dolarów. To by można było później, nie?
Nie to, tu. To można sobie tak teraz dorzucić z tyłu. I na tą sprawę teraz by można było po prostu powiększyć. Po dwie półki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To idealnie by nam po dwie ten wyszło, nie? Czyli można zrobić tak w sumie. Tu jedną. To i teraz tak, tu na pewno to byśmy musieli zaciąć. Mamy sobie tutaj po prostu to i stąd weźmiemy ten. Jajka dołożyłem, to ja je zostawię sobie po prostu tu. Ser również tu pozostawimy. Mleko zostało dołożone, to ja też zostawię tutaj tak jakby koło tego. Wodę można było dołożyć jeszcze. I teraz tak, tutaj mąka. Mąkę można było dać tu po prostu tutaj. O. Tu. I teraz tak, to mamy właśnie to, to można też dołożyć. No i teraz po prostu dajmy to tutaj. To tu i to tutaj. Dobra, idealnie będzie pasowało. Teraz tak, tylko tu trzeba będzie to ten ogarnąć, to tak samo i to tutaj. Czyli mamy tak, na herbaty trzeba będzie ten, czyli można w sumie zrobić, a nie, nie zrobimy sporego. No ale zobaczymy. Market i teraz tak, byśmy mogli pokupować takie dodatkowe rzeczy jak właśnie płatki, chleb dodatkowy, mąkę chyba, mąkę w sumie też by dało radę. Olej, to, dwa, myślałem, że coś mi tu nie działa. Wody nie chciałem dać tutaj, bo wodę mamy. Dam tylko to, to i tyle. I mamy 200. A, nie starczy mi. To musimy kawy wziąć stąd i mamy. I 43 nam zostanie.
Damy cukier sobie. Ojej, oj, ale mnie tu spamą, nie? Dobra, teraz tak, tutaj karton mogę wyrzucić w sumie. Płatki bym mógł dać właśnie tutaj też. Podwójne. Herbatę dać tutaj. I będę miał trochę spokój na dłuższy czas. Dołożę tutaj. Tu. A, znowu to dokupiłem. Nie wiem po co, nie? Mąka, mąka, dobra, to jeszcze rozumiem mąki, nie? Ale tego mam już za dużo. I chleb tylko dołożymy jeszcze. No i mamy wszystko, dobra. Musisz kuźwa tak gościu spamić mi tu? Dobra, w każdym razie mamy wszystko. Tutaj lampy jeszcze dałoby domówić, ale to na razie nie mam teraz kasy już na to. Teraz tak, płatki poszły w dół. Ale oni już wkurwiają mnie, zaraz im wpierdolę. Tutaj. 5,26, 5,30, dodamy 5,50. Dobra. Cukier poszedł w dół. Będzie 5,40. Czyli no trochę mocno spadł z tej ceny. I ser. Ser też 2,69, czyli 2,70, czyli 2,90 damy. No i co? No i otwieramy sklep, nie? Dobra. No i czekamy na ludzi. Niech oni to sobie ten, już mamy powiększone. Więc teraz tylko będziemy postudować sobie nowe rzeczy. O ile w ogóle ktoś przyjdzie do sklepu mojego. Też to co zauważyłem, że mamy już 7. level sklepu, więc jakby ciekawie, nie? Witam, witam. Bo weszła już, wiesz, chciała wyjść z tego sklepu. <laughs> Patrz, musiała zostać wziąć idealnie tam ostatnią kawę, nie? Pani, proszę mi tu nie wychodzić bez płacenia. 21,70.
Chodź to, chodź to. Dobra. Idealnie. Opala. No dalej, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Tererererererem, pam, pam. Dobra. Ulala, już mamy 170. O, ciekawie tu zbieramy tą kasę. Aha, ale teraz ja pomyślę, przecież tam mi się przypomniało, że jeszcze będziemy... Czekajcie. No, jeszcze mi tu kobitka wchodzi, nie no super. Że będzie potrzeba po prostu na... Czekajcie, na... Bo to, że my to chcemy ten produkt, licencję nową, to $400. Ale dodatkowo trzeba do tego dołączyć też nową półkę. Ten nowy regał. On będzie kosztował, jeżeli pofarbuję go, pokolorujemy, 210. Czyli 600 na spokojnie musimy mieć. To co jeszcze coś zobaczyć? Czy ja już... Aha. 20, 30. Dobra, idealnie. Mamy to. Nie to. 30, 60. Ciężko będzie. Ej, ty, sera nie ma. Chwila, sera nie ma, a ty mi tu dzwonisz, kuźwa. Ser muszę dokupić. Dwa razy ser dokupię. Dobra. Nagle nie chcą tyle tak dużo brać, nie? Jak dobrze pójdzie, to dużo to odbieramy, nie? Mamy taką nadzieję.
Dobra, no i co? No to, a, jeszcze musimy. No i teraz zacznie się zabawa, bo muszę kawę też domówić od razu. Kawę. Więc jakby zamówię kawę. No nie tylko czy oni zaraz mi tego nie wykupią, nie? 12. 80. Dobra. I jeszcze tylko to. Ulala. No i mamy 400 już. Na ludzi to pójdzie. Dobra. Idealnie. To jeszcze nie będę potrzebował czasami czegoś do ogarnięcia. Dobra, co od tego już nie zamawiam, bo to mamy. No tak, wiem właśnie, gościu, wiem, widzę, że ty to kupujesz. Dlatego też staram się już to zapełnić. Zaraz ci, jak ja przydzwonię w ten, to ci się kuźwa odechce. Bo już mnie też denerwujesz. 2. Dobra. Tylko po jedno, ale jak mnie takie coś denerwuje, nie? Masz i idź mi stąd. I właśnie to jest to, że tam jest ciemno, nie? Niby... Nie no, powinno mi to wystarczyć jak na tą chwilę. Oj, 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 oj. Prawie 5 dych. I 50. Jak mi teraz ktoś wykupi kawę, to nie będę ciekawy, bo ja już nie, teraz nie zamówię, nie? No, mówiłem, że pójdzie po... Jeszcze dwie... A, idź ty. Pies cię walił. I przyjdzie jedna maruda, która będzie marudziła, że nie ma tego. Kawy, nie?
Dobra, zamykamy ten przybytek. Mamy 600, o, 30 osób było, czyli 5 więcej. I mamy 663, prawie 664 dolary na koncie. No i co? No i raczej chyba w następnym tym będziemy to wszystko kupować, nie? Także na tą chwilę dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. I widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, siemaneczko i pa pa, bajo!